A więc jak obiecałem, tak robię. Oto podsumowanie każdego dnia kalendarza adwentowego Pokemon. W październiku zainteresowałem się kupnem tego przedmiotu i uznałem, że pobawię się w daily openingi. Jak się okazało, był to strzał w dziesiątkę. Pierwsze dni dały mi już dużą garstkę was i z każdym kolejnym przybywało coraz więcej. Like, follow, komentarze. No po prostu mega motywacja do działania. Wielkie dzięki i obiecuję więcej. Teraz przejdę do rzeczy. Wydałem na kalendarz około sto sześćdziesiąt złotych na stronie internetowej pokemarket kropka p l i podsumowując wszystko, wyszedłem na taką samą kwotę. Ale to tylko ciekawostka, bo fakt jest taki, że bawiłem się przy tym doskonale. Ocencie proszę, jak wam się to podobało, napiszcie też, co byście chcieli u mnie zobaczyć i jak fundusze pozwolą, będę starał się to realizować. Pozdrawiam i jeszcze raz wielkie dzięki. Jesteście super. Na sam koniec mam do oddania kod do kalendarza w grze T C G Live, więc w komentarzu napisz proszę, które okienko najbardziej Ci się podobało i dlaczego. trzydziestego grudnia, godzina dwunasta, wybiorę jednego zwycięzcę.